No i wyjeżdżam z tego Tczewa. Jadę do Gdyni. Jest 21:25. Już przewalam czas, ale trudno, dostawa terminowa, więc nie ma co. Trzeba będzie opisać tachograf, wydruk zrobić i napisać, co było powodem przedłużenia dnia pracy. Siedzę za kierownicą, prawie mnie nie widać, chyba że mnie oświetlą samochodziki. O właśnie, inaczej by mnie tu widać nie było. Pomykam sobie. Proszę, motocykl wyprzedził mnie. I tak jedziemy. Pozdrawiam tych, którzy już o tej godzinie szykują się do spania. Po herbatce, po kawie. Oglądają telewizor względnie siedzą przy stołach i rozpoczynają weekend. Piątek, weekendu początek. Pozdrawiam wszystkich.